Już za chwilę zbliżenia. Twój regionalny program informacyjny. A poprowadzi go dzisiaj Małgorzata Rogaty.
Witam Państwa, zapraszam na główne wydanie zbliżeń. Sporty ekstremalne w podwłocławskich lasach? To możliwe, zwłaszcza jeśli można połączyć przyjemne z pożytecznym. W Nadleśnictwie Włocławek alpiniści wspinają się na wysokie, dorodne drzewa. Po co? O tym Barbara Sikora.
40 metrów, czyli tyle, ile mierzy dziesięciopiętrowy blok. Dla grupy alpinistów przybyłych spod Radomia wejście na czubek najwyższego drzewa to nic nadzwyczajnego. Zaczęło się kilkanaście lat temu od wspinaczki skałkowej. Teraz na wspinaniu się można zarobić.
To jest w sumie połączenie pracy i hobby, dlatego że to jest taka praca, do której trzeba mieć zamiłowanie. Jest w ciężkich warunkach i cały czas na zewnątrz, praktycznie przez cały rok.
Żółtą opaską oznaczone zostają specjalnie wyselekcjonowane przez leśników najsilniejsze genetycznie drzewa. Cenne okazy są pod ścisłą ochroną, dlatego by zebrać znajdujące się na czubku nasiona, konieczna jest pomoc nietypowych fachowców. Z zebranych nasion wyrosną nowe, silne drzewa.
Ten drzewostan musi przekazać najlepsze cechy na przyszłość i musimy to zachować. Tworzymy pulę genetyczną.
Takie zajęcia są niezwykle cenne i kosztowne, ale jak mówią leśnicy, by myśleć o przyszłości i odpowiedniej gospodarce drzewnej, trzeba liczyć się z kosztami.